Dzień dobry Państwu, Bienasz Dominik, firma Limagrain Polska. Dziś jesteśmy w miejscowości Husaki w powiecie Bielsk Podlaski. Dokładnie trzy tygodnie temu relacjonowałem Państwu za pomocą filmiku uprawę pola pod kukurydzę. Dziś, gdy gleba dostatecznie dobrze się ogrzała, rozpoczynamy siewy kukurydzy. Tak wczesny termin siewu jest zdeterminowany między innymi niskim poziomem wilgoci w glebie. Tak więc wcześniejszy siew jest to jedna z metod, która może uchronić, tudzież przyczynić się do lepszych wyników w panującym okresie suszy. Na polu, na którym się znajdujemy, zostało dodatkowo założone poletko demo dziewięciu odmian z naszej hodowli. Dzięki temu na jesieni, jak również przed następnym sezonem będziemy mieli z Państwem o czym porozmawiać, porównać wyniki plonowania, jak również dobrać odmianę spełniającą wszelkie Państwa wymagania. Ja więc dziękuję za uwagę, pozdrawiam, jak również życzę udanego sezonu, jak i dostatecznie dobrej pogody. Dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam.